Akcja Pustynna Burza. Uruchamiamy talerzówkę Agrimetu Multicat HD6. Pole lekkie, ziemia taka lekka. Generalnie duże kawałki zaperzone, bo to ekologia. Tu na dole taki dołek jest torfiasto, bardzo mokry. Tam ciężko w ogóle jest przejechać, ale bociany mają za to wyżerkę. I pokażę Wam dzisiaj kilka przejazdów. Maszyna nowa, pierwsze uruchomienie, pierwsza praca w polu, tak. Tu mamy tak fajnie porośnięte. Jak się przyjrzycie, to można sobie kostki skręcić. Bardzo fajnie tu funkcjonowały dziki. Co widać, o tu, a tu jest grunt, tak? A tu jest 15 cm, 20. Wchodzę na górkę, to i 30 i 40 cm. Największy dół, jaki tam znalazłem, to był miał pół metra, nie? Tu pojeździmy, pojeździmy. Zaraz przejedziemy tutaj przez tą zielonkę, to będziecie widzieć, jak to idzie przez takie zielone, tak? Porośnięte.
It's your day, believe it. It's your day with destiny. It's too late to leave it. After all, it's your party. Call it luck, call it fate, call me beautiful to my face. Call it up to my surprise. It's just how I made it.